Sonic. Uwielbiana postać przez graczy oraz symbol Segi. Niestety Sega umarła w szóstej generacji konsol, nie zabiło to jednak postaci. Cały czas dostawał on gry, a nawet seriale takie jak Sonic X czy Sonic Boom. W końcu doczekał się również aktorskiej wersji. Powiem tak, fanem Sonika nie jestem. Szczerze to nigdy w niego nie grałem, ale widziałem oba filmy. Jeśli ktoś jeszcze nie widział, to są one dostępne na platformach streamingowych. Obie części są na Amazon Prime. Zwykle dodałbym linki do obejrzenia, ale niestety nie da się bezpłatnie obejrzeć. Dzisiaj zajmiemy się trzecią częścią. Fabuła. W sumie początek na pewno już znacie, gdyż w drugiej części było pokazane, kto będzie następny. Otóż Jeż Shadow ucieka z pilnie strzeżonego więzienia. Mimo starań żołnierzy nie udało się go zatrzymać z racji jego szybkości oraz teleportacji. Kiedy dostał się na powierzchnię, odkrywa, że obudził się w roku 2024, co oznacza, że był więziony przez 50 lat. Żołnierze nie wiedzą, jak go pokonać, więc proszą Sonika, Tailsa oraz Knucklesa o pomoc. Niestety okazał się on zbyt potężny, dlatego komandor Walters ma dla nich jeszcze jedną broń. Postanawia dostarczyć do nich połowę klucza do niej. Na tym się jednak nie kończy, gdyż jest jeszcze jedno zagrożenie, o którym informuje Sonika agent Stone, który chce, aby Sonic sprzymierzył się z doktorem Robotnikiem, który jednak żyje i tylko on może powstrzymać Shadowa. Tak się przynajmniej wydaje, gdyż geniuszem zła jest dziadek doktora Eggmana, czyli Gerald Robotnik. Dlatego teraz zadaniem Sonika oraz jego przyjaciół jest włamać się do tajnej bazy w Londynie i wykraść drugą część. Ma jednak mało czasu, gdyż Robotnik wraz z Shadowem też szukają tego klucza. Tak wygląda fabuła. Nie chcę oczywiście zdradzać jej za bardzo, dlatego powiem coś o filmie. Wraz z dodaniem do niej Shadowa nie jest już tak bajkowy jak poprzednie dwie części. Film został zrobiony bardzo mrocznie, co pewnie jest spowodowane tragiczną przeszłością Shadowa. W filmie nie brakuje również akcji oraz humoru. I mógłbym przysiąc, że jest nawet więcej akcji. Także jeżeli jeszcze nie widzieliście tego filmu, to jak najbardziej polecam. Fani poprzednich części na pewno się nie zawiodą. To była trzecia część i z tego co wiem, na trzeciej się nie skończy, dlatego już czekam na następną część.